Haziran to na wskroś miejska dziewczyna, skupiona na swojej karierze i żyjąca w ciągłym biegu.
Piękna posiadłość przy plaży, dużo zieleni.
Sahile yakın yeşillikler içinde şahane bir yer. Tam butik otel.
Idealna lokalizacja na hotel butikowy.
Üstelik yeni tatildeyi satmıyor.
Ale facet nie sprzedaje ziemi.
Ben bu konuda ne yapabilirim anlayamadım.
I co ja mam w tym zrobić?
Yani şey konuşmak istemiştim aslında.
Chciałam porozmawiać o tym nowym biurze w Tokio.
Londra'da ulus ötesi ortaklıklar üzerine master'ımı yaptım ve orası için en
Kończyłam studia w Londynie i najlepsze miejsce dla mnie.
Bırak şimdi Tokyo'yu, bu daha önemli.
Zostaw Tokio. Znajdź sposób, żeby go przekonać.
Sokmaya zorlayacak bir şey bul, profesyonel seni.
To polecisz do Tokio. Nie mam pojęcia o gajach i oliwkach.
araziden, tarladan, zeytinlikten falan hiç anlamam.
Meli'ye aykırı bir şey, atlanmış bir detay filan bul işte.
Znajdź jakieś naruszenie przepisów. Może tak uda nam się zdobyć tę ziemię.
Fabrikayı zora sokarsak arazi.
Czyli wychodzisz na minus. Mam cię. Co pani tu robi?
Kiedy trafia na odległą i urokliwą wyspę na Morzu Egejskim, jej dotychczasowe życie zmienia się za sprawą Poyraza, młodego mężczyzny żyjącego z dala od ludzi.
Bilanse zadziałały. Spanikowali, gdy zobaczyli, że fabryka traci pieniądze.
Krediyi geri çağıracaklar. Eğer ödeyemezse de ipotek ettiği arazi satılacak.
Dobra robota.
Kredi
Powiedziałem, że spłacę kredyt. Jakie bilanse?
Banka fabrikanıza...
Bank dowiedział się, że fabryka przynosi straty. To twoja fabryka?
Senin fabrikan
Ya hayır, fabrika...
Jestem właścicielem.
Geri al.
Tylko jeśli sprzedam dom babci, odzyskam ziemię.
Premierowe odcinki opowieści o wyspie codziennie o szesnastej, tylko w Novelas Plus oraz na kanal plus kropka com.